Dzień dobry, dzisiaj pokażę wam, jak Marcin Majkowski nie zdał z rachunku prawdopodobieństwa. Tu jest Marcin. To jest Marcin Majkowski, tak? A tu jest semestr. Następny. A tu jest rachunek prawdopodobieństwa. Majkowski idzie zdać rachunek prawdopodobieństwa i chuj nie zdał dwa razy, bo jest jebanym debilem. Majkowski to jebany chuj i chuj ma na, na matule. Majkowski to jebany debil i jebać mu starego w dziekanacie. Majkowski to debil i dziękuję za uwagę.